dziewięć do pięciu to wynik ze spotkania drużyny Perła Warszawa, zwaną też w skrócie Perła W W A, kontra ekipa Saska Kępa. Ze mną jest Piotr Stańczewski. Piotrze, przede wszystkim gratulacje za to spotkanie. Ja znam tylko suchy wynik, natomiast no, chciałbym, żebyś nam przedstawił troszeczkę kulisów, jeżeli chodzi o to spotkanie z Saską Kępą. Wygraliście, czy to było zasłużone zwycięstwo, czy można było wygrać wyżej, czy też być może przeciwnik wcale nie był może nie tak słaby, jak wskazuje na to wynik, ale że sprawił wam troszeczkę więcej problemów właśnie niż suchy rezultat wskazuje.
Jasne, myślę, że przygotowywaliśmy się, że to będzie trudne spotkanie, ponieważ Saska Kępa też dobrze zaczęła sezon. Są teraz około trzecie miejsce w lidze z tego, co przed naszym spotkaniem, dlatego spodziewaliśmy się trudnego spotkania. Jednak na początku udało nam się narzucić nasze tempo gry e, i dzięki temu szybko zdobyliśmy parę bramek. Tam szczególnie w początkowej fazie meczu w końcu zaczęliśmy grać to, co chcemy grać co tydzień, ponieważ mimo że nasz skład dzisiaj nie był optymalny, to udało się wejść naprawdę fajny poziom, dlatego po paru minutach już tam prowadziliśmy cztery zero i taki wynik na początku sprawił, że weszło trochę rozluźnienia w nasze szeregi, dlatego też potem e, przeciwnicy, którzy mieli swoje sytuacje w tym meczu i parę razy tutaj Bartek Szajka szczególnie w końcówce nas ratował, też zdobyli parę bramek, ale koniec końców cały czas byliśmy w stanie utrzymać tą bezpieczną przewagę, dlatego myślę, że wynik pokazuje, że wygraliśmy zasłużenie i jednak te pięć bramek różnicy, cztery bramki różnicy spokojnie pokazuje, że cały czas mieliśmy ten mecz pod kontrolą.
Piotrze, bo to jest też tak, że w tamtym sezonie graliście troszeczkę w innej klasie rozgrywkowej, ale wiemy, że były pewne problemy, stąd ta zamiana, ale wychodzi na to, że wyszło to wam na dobre, że, że, że odnajdujecie się jakby w tej klasie rozgrywkowej, w której teraz jesteście dużo lepiej, bo też chyba o to chodzi, żeby tych meczów, jak tutaj już przyjeżdżacie, czy to wcześniej była Arena Grenady, czy, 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 czy Picassa, teraz Arena W F, żeby jednak więcej tych meczów było na styku. I rozumiem, że to wszystko teraz tak się właśnie odbywa.
Dokładnie. Myślę, że w tamtym sezonie głównym problemem były nasze wewnętrzne problemy, ponieważ szczególnie w środku sezonu mieliśmy, powiedzmy, spory konflikt w drużynie, sporo się musiało pozmieniać, sporo musieliśmy wyjaśnić między sobą, no i myślę, że dzięki temu, że teraz mamy ten sezon w niższej klasie, udowodnimy, że mamy jakieś tam umiejętności mniejsze lub większe, bardziej mniejsze, ale że jednak jesteśmy grupą przyjaciół w szczególności, która potrafi się zebrać. No i ten sezon w niższej lidze da nam taki komfort, że w przyszłym sezonie będziemy już chcieli zagrać wyżej i udowodnić, że tamten sezon to był wypadek przy pracy, a nie, że nie nadajemy się do tej trzeciej ligi, czy tam czwartej, piątej.
Jasne, mówisz tutaj o pewnych problemach, ale to nie są, mam nadzieję, problemy finansowe. To nie jest tak, że na przykład problemy, e, założyliście konta w Superbet, e, zaczęliście za dużo grać i, i stąd pojawiły się te problemy. To, to nie o to chodzi.
Absolutnie nie. Jeżeli chodzi o Superbet, to możemy bardzo podziękować nawet za te stroje, które otrzymaliśmy teraz, za konkurs, który właśnie stworzyli nasi organizatorzy, nasi sponsorzy, ponieważ dzięki temu mogliśmy opisać swoją pełną historię Też do niej zapraszamy, żeby się z nią zapoznać. W tej historii opisaliśmy i o tych dobrych chwilach, i o tych złych. I tutaj nasi sponsorzy stwierdzili, że ta historia zasługuje na wyróżnienie. I dzięki ich życzliwości właśnie teraz w tych strojach, które za tydzień zadebiutują prawdopodobnie, bo dzisiaj otrzymaliśmy, już będziemy dumnie je reprezentować i cieszyć się tym, co przed nami.
No tak, bo okazuje się, że właśnie taka mała rzecz, prawda? Tak naprawdę opisaliście to, co działo się na przestrzeni kilku lat w waszej drużynie, wystarczyło do tego, żeby te efektowne stroje się pojawiły. To szkoda, że nie graliście dzisiaj później, prawda? Bo gdyby tak było, to prawdopodobnie już dziś byłby ten, e, dzisiaj byłby ten debiut, ale to chyba wszystko można spokojnie w czasie odłożyć. Dzisiaj było zwycięstwo, więc miejmy nadzieję, że tak będzie też e, za tydzień.
Szczególnie, że za tydzień mogę tylko dodać, że gramy z obecnym liderem, więc stroje, można powiedzieć, że będą idealnie pasować ich debiut do wyjątkowej okazji.
Powiedz mi, czy wy właśnie wśród e, drużyny macie zawodników, którzy grają w zakłady bukmacherskie? Jak to jest? Czy ty na przykład się tym bawisz, czy to jednak nie jest jednak może coś dla ciebie? Być może już jakby masz swój limit, znasz swoje granice, grasz tylko delikatnie. Jak to wygląda z twojej strony?
Myślę, że każdy z nas się bawi w pewniaczki, tak zwane pewniaczki, które się nigdy nie kończą pewniaczkami, ale każdy z nas w jakiś sposób się bawi tymi zakładami, ponieważ przez to, że każdy z nas siedzi w tym świecie piłki i bardzo się tym interesujemy, no to jest taki dodatkowy sposób rozrywki. I zawsze taka symboliczna dyszka stawiamy, czasami wchodzi, czasami nie, ale myślę, że jest to właśnie taki dodatkowy, emocjonujący kawałek naszego hobby, że jednak ta zabawa, powiedzmy, z ograniczonym budżetem, kiedy zna się swoje granice, no to naprawdę bardzo fajnie często wychodzi.
No i ta perspektywa, prawda? Dwa złote, a możesz wygrać dwadzieścia tysięcy i zastanawiasz się, na co to.
Rzadko tak bywa, ale...
O, bywa, ale czasami, czasami tak też się trafia. E, jeszcze jedno pytanie, bo Liga Fanów, tak? Wiemy, że, że, że gracie, że angażujecie się. No też pewnie głupio byłoby ci powiedzieć coś niefajnego na temat tych rozgrywek, ale właśnie, może znajdziesz na przykład jedną rzecz, którą warto byłoby zmienić, żeby w tej beczce miodu też było troszeczkę dziegciu. Znajdujesz taką, taki jeden czynnik, który być może warto byłoby zmienić, albo warto byłoby wprowadzić, żeby te rozgrywki właśnie weszły na jeszcze wyższy poziom.
Oj, teraz ciężko mi znaleźć taki, taką jedną rzecz. Jeszcze tydzień, dwa tygodnie temu mógłbym powiedzieć, że brak tych piłkołapów, ponieważ kiedy rozgrywaliśmy swoje spotkania, często było tak, że nagle pojawiała się piłka zupełnie innego boiska i to sprowadzało spore zamieszanie. Jednak tutaj ponownie organizatorzy się wykazali dość szybką reakcją na te problemy i te piłkołapy się pojawiły. No i teraz tak mówiąc szczerze, na szybko ciężko mi znaleźć cokolwiek, dlatego że problem z piłkami został rozwiązany. Też super, że teraz spotykamy się wszyscy na jednym obiekcie. Dzięki temu wydaje mi się, że ta cotygodniowa atmosfera, że są te cztery spotkania naraz, to sprawia, że mimo, że to są czysta zabawa i są to rozgrywki amatorskie, jednak czuć z drugiej strony, że można się w to naprawdę fajnie zaangażować i że to jest coś, czuć, że to jest bardzo profesjonalne. Mimo że tutaj są rozgrywki amatorskie i tak naprawdę zawodnicy, szczególnie, że jest e, I Ekstraklasy jest jedenasta liga. Tutaj tak naprawdę przyjeżdżają zawodnicy, którzy trzy razy w życiu kopali piłkę i zawodnicy, którzy po dwadzieścia lat grali gdzieś na jakichś wyższych e, profesjonalnych poziomach. To wydaje mi się, że fajne jest to, że tutaj ta Liga Fanów łączy to wszystko. Że mimo, że to jest wszystko, przede wszystkim jest to zabawa i rozgrywki amatorskie, to jest to naprawdę zrobione na profesjonalnym poziomie i dlatego to tak fajnie działa.
Piotrze, chyba cię zatrudnimy do naszego działu marketingu, bo tak pięknie o Lidze Fanów to chyba nawet my nie potrafimy e, mówić, ale też takim drużynom się kibicuje, tak więc mamy nadzieję, że dobrze będzie wam e, szło, że te, że te wyniki będą się e, zgadzały, ale oczywiście musicie sobie wszystko wywalczyć na boisku. Mimo że my wprowadzamy wyniki, wy musicie wpierw e, przez te pięćdziesiąt minut e, powalczyć. Piotrze, pozdrawiamy kogoś?
Oj, wydaje mi się, że całą drużynę na końcu chciałbym pozdrowić, całą naszą ekipę chłopaków, którą tworzymy tą drużynę, no i także sponsorów Superbetu, dzięki którym zawdzięczamy dzisiejsze koszulki.
Przyłączamy się. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.